Jest takie miejsce na świecie, gdzie można jechać wiele, wiele kilometrów i nie spotkać nikogo na drodze. Dzień dobry, witajcie w kolejnym wideo z wakacyjnego cyklu Bucketlist. Zabieram Was dzisiaj do Arizony, jednego z najbardziej znanych stanów Stanów Zjednoczonych. Pojedziemy na Apache Trail, niedaleko miasta Phoenix. Gdzie można nakręcić najlepsze kino drogi? Właśnie w Arizonie. W tym stanie jest sześć głównych autostrad, które w sumie liczą ponad tysiąc mil. Jest też o wiele więcej dróg stanowych. Arizona ma ponad dwa miliony aut, ale kiedy jedziesz tutejszą autostradą, to widzisz ich zaledwie kilka, no może kilkanaście. Jesteśmy teraz na Apache Trail, jednej z najsłynniejszych autostrad w Arizonie. Oficjalnie jest to droga numer osiemdziesiąt osiem. Przed laty była to droga dla dyliżansów, a jako pierwsi jeździli tędy Indianie, stąd nazwa Szlak Apaczów. Po drodze, jak widzicie, jest pusto. Kiedy się zatrzymamy, można zobaczyć, jak wiele małych i dużych kaktusów rośnie przy drodze. Nie zrywajcie ich jednak, bo grozi za to nawet dwadzieścia pięć lat więzienia. Zobaczcie tutaj, na kompletnym pustkowiu z dala od domów stoi bar i ma nawet kilku klientów. A teraz jeszcze kilka kultowych widoków, z których na pewno kojarzycie Arizonę.
Arizona to jednak nie tylko puste drogi, czerwone skały i kowboje. Czy wiecie, że w całym stanie jest sto winiarni i około osiemdziesięciu małych wytwórni piwa? Arizona ma też znane w całych Stanach Zjednoczonych restauracje, które dostają wiele branżowych nagród. W Arizonie jest też słynny Wielki Kanion, do którego rocznie przyjeżdża sześć milionów turystów. Ale czy wiecie, jakie zwierzę w tym jakże znanym parku narodowym jest najbardziej niebezpieczne? Wcale nie duże niedźwiedzie, ale susłołuch skalny, czyli coś podobnego do wiewiórki. Pamiętacie nasz poprzedni film o miejscu w Beskidach, w którym stykają się granice trzech krajów, Polski, Czech i Słowacji? Jeśli nie pamiętacie, to link do tego filmu jest teraz nade mną. A czy wiecie, że w Arizonie też mają coś podobnego? To miejsce nazywa się Four Corner Monuments. Jeśli tam jesteście, to możecie równocześnie być w czterech stanach. W Arizonie, w Utah, w Colorado i w Nowym Meksyku. A, jeszcze jedno. Jeśli będziecie w Arizonie, to pamiętajcie, że tam prawo stanowe nakazuje podzielić się szklanką wody z drugą osobą. Jedźcie ostrożnie, szerokiej drogi i do zobaczenia w kolejnym miejscu.